Przebiegły uczciwie, a jest to bardzo ważne, ponieważ, ponieważ te wybory nie są uczciwe. W bardzo wielu miejscach one już w tej chwili są, są nieuczciwe. Zgodnie z konstytucją wybory powinny być między innymi równe, proporcjonalne i tajne. Tak naprawdę nie są ani równe, ani proporcjonalne, ani tajne. Nie są równe, ponieważ jedna strona ma o wiele większe zasoby finansowe, co jest niezgodne z prawem. Zgodnie z prawem każdy komitet wyborczy ma określoną sumę, którą może przeznaczyć na kampanię wyborczą. Ale obecnie rządząca władza po pierwsze czerpie z pieniędzy państwowych, a więc z pieniędzy nas wszystkich, z pieniędzy, które pojawiają się na skutek podatków. Po drugie wprowadziła oszukańcze referendum, na skutek którego może każdą ilość środków przekierowywać na przykład ze spółek Skarbu Państwa. I po trzecie, bardzo rozbudowany system klientelistyczny, w którym osoby, które otrzymały wysokie, bardzo dobre, dobrze płatne stanowiska, wpłacają po kilkadziesiąt tysięcy złotych na konto partii rządzącej po to, żeby ona miała większe większe możliwości finansowe, co się przekłada na większą widoczność, widzialność w przestrzeni, na więcej banerów, na więcej plakatów, na więcej materiałów telewizyjnych, a więc te wybory są nierówne z tego punktu widzenia. Są nierówne z punktu widzenia dostępu do mediów. Zgodnie z istniejącym prawem, z ustawą o radiofonii i telewizji, telewizja publiczna ma obowiązek bezstronnie traktować wszystkich uczestników wyborów i bezstronnie traktować wszystkich uczestników sceny politycznej. Każdy, kto włączy telewizor, wie, że tak nie jest od samego początku. Telewizja publiczna, która ma największe zasięgi, bo do wielu miejsc w kraju nie dociera żadna inna, jest właściwie tubą propagandową jednej partii politycznej i nigdy nie pokazuje materiałów, nawet bezstronnych, już nie mówię pozytywnych, na temat, na temat opozycji. Takim bardzo wyraźnym do, dowodem tego jest to, że nigdy telewizja publiczna nie pokazuje wieców Tuska podczas T V N na przykład, zawsze pokazuje, e, zawsze pokazuje wystąpienia czy wiece Kaczyńskiego. Więc wybory są nierówne, bo są nierówne pod względem dostępu do mediów, są nierówne pod względem zaplecza finansowego. Po drugie, wybory nie są również proporcjonalne. Przez proporcjonalność rozumie się to, że określona ilość głosów przekłada się na mandat, czyli jeżeli ktoś przez Zdobędzie na przykład sześć tysięcy głosów, to zdobywa mandat w Sejmie i powinno to dotyczyć wszystkich mandatów. Tymczasem jest tak, że w pewnych okręgach wyborczych, żeby zdobyć mandat, trzeba mieć kilkanaście tysięcy głosów, a w innych okręgach wyborczych kilka tysięcy głosów. To jest niezgodne z prawem i PiS ma obowiązek przeprowadzić przez Sejm zmianę ilości mandatów w poszczególnych okręgach wyborczych, tak żeby te wybory były równe i proporcjonalne, ale oczywiście tego nie robi, ponieważ tak się dziwnie składa, że gdyby to zrobił, to by stracił kilkanaście mandatów. Akurat tak jest, że tam, gdzie trzeba stos- zdobyć stosunkowo niewiele głosów, żeby dostać się do Sejmu, to są okręgi sprzyjające PiSowi. Natomiast tam, gdzie ten próg jest bardzo wysoki, to są okręgi najczęściej wielkomiejskie, które, które głosują bardziej na, na obecną opozycję. Więc drugi punkt Konstytucji mówiący o tym, że wybory powinny być proporcjonalne, jest po prostu łamany niezgodnie z prawem. I wreszcie wybory nie są również tajne, ponieważ wraz z, z referendum okazuje się, że ci, którzy nie będą chcieli brać udziału w referendum, a są to najczęściej zwolennicy opozycji, no po prostu ujawniają swoje, swoje, swoje głosy. A więc podstawowa zasada wyborów demokratycznych, jaką jest ich tajność, zostaje także złamana. Dodatkowo ta okoliczność może być formą presji na osoby, zwłaszcza w mniejszych ośrodkach, gdzie wszyscy się znają i nie każdy czuje się dobrze, no, ujawniając swoje, swoje preferencje wyborcze. Także, także te wybory są już w tej chwili właściwie niezgodne z prawem i właściwie, nie, właściwie są, są, są przedmiotem oszustwa. Jedyne, co możemy zrobić w tej chwili, to pilnować właściwie ostatniej rzeczy, której nie udało się jeszcze oszukać, czyli sposobu liczenia głosów. I tym właśnie się zajmujemy i dlatego namawiamy wszystkich Państwa do tego, żebyście Państwo do nas przyszli i żebyście uczestniczyli w, w procedurze, w obserwacji procedury głosowania i liczenia głosów, po to, żeby zadbać o ten ostatni przyczółek, w którym te wybory są uczciwe i takie, takie jakie powinny być.